Twoje radio gra cuda każdego dnia.
Witaj! Dobrze, że jesteś. Twoje radio gra. Cuda każdego dnia. Oglądaj, posłuchaj i zobacz, jak Bóg przemienia twoje życie. Uczymy się wolno, żyjemy szybko. Autor Wayne Mahler przytacza ciekawą obserwację dotyczącą pewnego południowoamerykańskiego plemienia. Mieli oni w zwyczaju nagle przerywać swoje długie marsze, po to by usiąść i odpocząć. Pytani, dlaczego to robią, odpowiadali: musimy przystanąć, by nasze dusze za nami nadążyły. Też masz czasem wrażenie, że twoja dusza pozostaje daleko z tyłu? Nie nadąża? Chciałaby cieszyć się chwilą, ale twoje ciało jest już daleko z przodu. Jeśli tak jest, to powiedz, czy zatrzymujesz się, by twoja dusza mogła cię dogonić? Bo bez niej nie jesteś w pełni sobą. Pośpiech sprawia, że zaczynasz myśleć cieleśnie, bez refleksji. Twoje myśli i emocje podporządkowane są temu, co w danej chwili się dzieje. I tak właśnie reagujesz. W zmęczeniu padają słowa, których wcale nie chcesz powiedzieć. Pokazujemy swoją gorszą stronę, jak mówi Biblia, starą naturę, która łatwo wychodzi na wierzch, gdy jesteśmy słabi. Bóg, stwarzając człowieka, wyposażył go nie tylko w ciało, ale także w duszę i w ducha. A co z twoim duchem? Może również nie nadąża, bo go nie karmisz. Autor Alan Fadling stawia ważne pytanie. W jaki sposób głębsza znajomość Bożego tempa łaski mogłaby przemienić nasz sposób życia i pracy? Myślę, że możemy się tego uczyć od Jezusa. Jego tempo było wolne. Chodził pieszo, a po drodze, nawet gdy sprawa była pilna, potrafił się zatrzymać, by zauważyć człowieka w potrzebie, jak choćby kobietę cierpiącą na krwotok. Miał czas dla dzieci, dla tych, których inni odrzucili, wykluczyli. Pilnował swojego czasu z Ojcem, sam zaś oddalał się na pustkowie i modlił się. Zachęcał też swoich uczniów do odpoczynku i rzekł im: wy sami idźcie na osobność, na miejsce ustronne i odpocznijcie nieco. Jezus mówi dzisiaj do ciebie: zwolnij, ucisz się, odpocznij we mnie, zaufaj mi, oprzyj całkowicie nadzieję we mnie. Nie musisz brać spraw w swoje ręce, zostaw je w moich. Ja będę kotwicą twojej duszy, dzięki której, gdy przystaniesz, przekonasz się, że ja jestem Bogiem. Znajduję się w twojej sytuacji, w twoich relacjach, w twoich planach, marzeniach i ambicjach. Złóż je we mnie, a zobaczysz, co ja potrafię z nimi zrobić. We mnie znajdziesz pokój i bezpieczeństwo, których szukasz. Dzięki temu będziesz rozsądniej myśleć, zaczniesz dokonywać lepszych wyborów, wypowiadać trafniejsze słowa, działać rozważniej, żyć zdrowiej i budować trwalsze relacje. Kocham cię. Jezus. Opracowanie Andrzej Till i Bogusia Król. Dziękuję, że jesteś.